No nie, już parę razy akurat też się tak zdarzyło, że e, pożyczyłem sobie rękawiczki od drugiego bramkarza. W tym przypadku akurat to było od Jacka. I tak jakoś pokusiło, sobie stanąłem do bramki i pobawiliśmy się trochę w przerwie. Znaczy jakbym był na boisku wtedy i, i by była taka konieczność, no to ja jestem yy, najbardziej na tak, także, także myślę, ale to wiadomo też, że decyzja należy do trenera. Yy, grałem, ale to były czasy jeszcze juniorskie i właśnie też akurat się tak złożyło, że yy, akurat to były te czasy, gdzie, gdzie, gdzie jeden bramkarz był i też akurat chyba kartkę dostał czerwoną i ja go zastąpiłem. Nie, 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 to już nawet była sama końcówka, to żeby cię nie skłamać, to była, nie wiem, może osiemdziesiąta ósma minuta, także raz piątkę tylko wbiłem. No powiem szczerze, że, że nie jest to, to łatwe stanąć na bramce i, i, i bronić e, tak zwanych piguł, kurczę, bo to, co koledzy uderzali, to naprawdę to jest e, mocne, silne uderzenie, uderzenie, także e, nie jest to coś łatwego i naprawdę e, jestem pełen podziwu dla bramkarzy. No możliwe, możliwe, ale nie wydaje mi się, żeby to jak, jakiś wpływ miało na, na, na skuteczność czy, czy, czy na poprawę gry. No, można jedynie się dowiedzieć, jak, jak, jak to wygląda z, z punktu widzenia bramkarza.